W jaki sposób my jako chrześcijanie możemy być ludźmi wpływu?
My jesteśmy w ogóle powołani do bycia światłem i solą, tak jak Jezus to powiedział. Słuchajcie, Jezus na koniec już miał chyba dosyć tych chłopaków, bo oni rzeczywiście <laughs> średnio byli pojętni, ale mówi im: idźcie, nie siedźcie w kościołach, idźcie.
Mocni w duchu. Podcast.
Witajcie drodzy, podcast Mocni w Duchu. Naszym dzisiejszym gościem ponownie jest Jacek Weigl.
Witam serdecznie, witam was, kochani.
Jacek, bardzo się cieszę, że jeszcze będziemy mogli troszeczkę porozmawiać. Ostatnio rozmawialiśmy na temat wiary, wychowywania ludzi w wierze i wychowywania siebie samych na tej drodze. W jaki sposób sprostać różnym trudnościom, które są na te...
Tak, niemowlacy, dzieci, nastolatkowie, którzy próbują i powinniśmy ich...
Tak. Tak. I ten obraz jest taki bardzo sugestywny, prawda? No bo później faktycznie jak dziecko chce pokazać, że słuchajcie, udało mi się, w końcu to zrobiłem, no to faktycznie wy towarzyszycie w tym, towarzyszycie tej osobie na tej drodze.
Tak, tak.
Ale też chciałbym, żebyśmy porozmawiali dzisiaj na temat tego, w jaki sposób my jako chrześcijanie możemy być ludźmi wpływu. Wielokrotnie możemy spotkać się z takim określeniem, że bądźcie zmianą, jaką chcecie widzieć w świecie. A też Pismo Święte zachęca nas wprost do tego, żebyśmy byli taką zmianą. Przecież jak czytamy w Księdze Rodzaju, Pan Bóg, gdy stwarzając ziemię, stworzywszy też już człowieka, pobłogosławił, mówiąc między innymi, czyńcie sobie ziemię poddaną. I co dla ciebie znaczą te słowa, Jacek?
Dla mnie to jest ten etap dalszy, bo mówiliśmy o niemowlakach, dzieciach, ale również mamy nastolatków i dorosłych. Nastolatkowie, oni zdobywają, oni mają pragnienie idealistyczne zmienienia całego świata, nawrócenia. Oni chcą, mogą nie spać i dalej funkcjonują i żyją. I to jest piękne, jeżeli dorośli ludzie im towarzyszą i im dają przestrzeń do sprawdzania się. My jesteśmy powołani do wpływu. Jesteśmy ludźmi wpływającymi na siebie, na swój czas, swoje myślenie. Możemy w jakiś sposób kształtować to, co myślimy przez przyjmowanie odpowiednich treści, czytanie książek odpowiednich, słuchanie odpowiednich podcastów i tak dalej. I zmieniamy rzeczywistość wokół nas przez przykład tego, co robimy, naszą postawę, przez to, co mówimy, przez nasze dzieła. W związku z czym ja wierzę, że my jesteśmy w ogóle powołani do bycia światłem i solą, tak jak Jezus to powiedział.
I nie da się ukryć światła pod korcem. Musimy jakby stwierdzić w sobie wprost, że Chrystus w nas chce świecić. On chce, abyśmy byli obfici w przyniesienie owocu. 30-krotny, 60-krotny lub 100-krotny. Czyli każdy z nas powinien co najmniej 30 osób w życiu zainspirować, poprowadzić 60 lub 100 osób. Jesteśmy powołani do tego i zresztą te przypowieści o królestwie również, że jednemu dał jeden talent, czyli około miliona, drugiemu 2 talenty, 2 miliony, trzeciemu 5 milionów. I przychodzi po roku i mówi: Paweł, co zrobiłeś z milionem? Bóg chce, żebyś miał więcej niż milion, abyś mógł pomnożyć to, abyś mógł zainwestować. Inwestujemy swój czas w różne projekty, w ludzi, spędzamy czas. Nawet jeżeli ktoś mówi, nie mam pieniędzy, ale masz czas, masz umiejętności, więc stań się człowiekiem czyniącym uczniów. Jezus jak odchodził, powiedział, czyńcie z uczniami z wszystkich narodów. Czyńcie uczniami. Mateusza 28. Słuchajcie, Jezus na koniec już miał chyba dosyć tych chłopaków, bo oni rzeczywiście <laughs> średnio byli pojętni, ale mówi im, idźcie, nie siedźcie w kościołach, idźcie. To jest czynność ciągła. Mamy iść, mamy wychodzić poza strefę komfortu do miejsca wpływania, miejsca wyjścia poza schematy, pójścia i zrozumienia innych świat i dania się poznać innym osobom.
To jest taka aktywność, prawda? Nie pasywność.
I to jest i do introwertyków, i ekstrawertyków. Nie ma tutaj przebacz. Idźcie i czyńcie uczniami, czyli formujcie ludzi. Umiesz gotować? Naucz gotować inne osoby. Umiesz pisać? Naucz innych pisać. Jesteś osobą, która zna się na filmowaniu? Ucz innych. Robimy to we wspólnocie, robimy to szerzej poprzez konferencje w Sejmie, różne szkolenia. Szkolimy ludzi w różnych dziedzinach i integrujemy ich, między innymi tak jak byłeś w Sejmie, organizowaliśmy konferencję Biznes z wartościami, wartości w biznesie, sport z wartościami, wartości w sporcie, teraz będzie kultura z wartościami, później będą influencerzy z wartościami i tak po kolei każda dziedzina życia, aby zgromadzić ludzi, którzy są ludźmi wpływu, ludźmi, którzy osiągnęli wielkie rzeczy, ale są wierzący i chcą się dzielić, jak im w życiu wyszło i co im nie wyszło, co by zrobili inaczej, inspirować młode pokolenie, które wchodzi na ich ścieżkę i traktuje ich jako kogoś, od kogo można się uczyć i nawiązać relacje. I tworzymy pewnego rodzaju networking ludzi, którzy mówią, hej, możemy wspólnie coś zrobić, kibicując sobie, czyli wbrew tej mentalności polskiej, jak ci wychodzi, to ja jestem zły i mówię, oby Pawłowi w końcu nie wyszło.
Nie, jestem w miejscu takim spełnienia i bycia, mam tożsamość w Chrystusie, kocham Go i On mnie kocha. I naprawdę nic nie potrzebuję więcej. I cieszę się, że Tobie również Bóg daje obficie. I cieszę się, jak Ci wychodzi, jak podcasty wychodzą, jak wychodzi Mocnych w Duchu posługa w całej Polsce, jak oddziaływujecie na różne sytuacje kryzysowe, w których są różne wspólnoty. Ja się tak cieszę, że macie możliwość wpływania na innych i robicie to z taką radością, z taką świeżością, z taką mądrością, z doświadczeniem. I to jest dla mnie wspaniała rzeczywistość ludzi wierzących, którzy wpływają, którzy się mobilizują, zachęcają, podnoszą. Kiedy jest jakaś trudność, to wierzę, że jesteśmy do tego powołani, aby zakrywać te błędy, aby móc nie obgadywać, ale starać się porozmawiać w cztery oczy, jak mogę ci pomóc, co potrzebujesz. Mamy te różne osoby, które są ujawnione ich słabości czy grzechy. I ja się zastanawiam zawsze, ile tam jest hejtu w internecie na te osoby, a czy mieliśmy odwagę, żeby po pierwsze się modlić o nich, dziękować Bogu za to, że są wpływowe, że robią różne rzeczy i również kiedy mają słabszy moment, powiedzieć im, hej, jestem z tobą, jak mogę ci pomóc. Nie chodzi o to, żeby ukrywać grzech, ale chodzi o to, żeby wspierać tych, którzy się źle mają. Jezus przychodzi do tych, którzy się źle mają i podnosić ich, zachęcać ich.
To prawda.
Wtedy to chrześcijaństwo robi się takie dostępne dla mnie, bo jestem grzesznikiem. Tam gdziekolwiek ja się pojawię, to tam jest po prostu już nieidealna wspólnota. Trzeba to sobie powiedzieć. W związku z czym chciałbym, żeby inni mieli tą świadomość, że potrzeba mi pomocy, potrzeba mi feedbacku, powiedzenia: Jacek, tu się zapędziłeś, tutaj jest nie okej. Ja się bardzo cieszę, że mam przyjaciół starszych we wspólnocie oraz asystentów w wspólnocie, księży. Mam też mentorów swoich, którzy mi szczerze mówią i zadają trudne pytania. I nie patyczkują się ze mną, ale ja wiem, że oni mnie kochają. W ten sposób mnie chronią przed większym upadkiem i pomagają mi zdyscyplinować się w ciele, w myśleniu, w mowie, w podejściu i w tym najgłębszym, czy kocham, czy pędzę na próżno.
Ale chciałbym też, żebyś powiedział troszeczkę na temat, w jaki sposób Pan poprowadził cię do tego, żebyś wszedł na głęboką wodę. Bo z tego co wiem, no to przecież ty nie zawsze działałeś w edukacji. Zajmowałeś się biznesem. I jak to się stało, że taki człowiek, który ma doświadczenie w biznesie, Usłyszał, że ma iść w kierunku edukacji.
Adoptowałem Mateusza, wspaniałego syna, i szukałem dla niego najlepszej edukacji. Poszedłem po różnych szkołach niepublicznych i publicznych, żeby zobaczyć, gdzie są pasjonaci. Bo wiem, że pasjonaci wychowują ludzi z pasją, szukają talentów, szukają tego piękna w ludziach i pociągają swoją energią młode pokolenie, żeby też szukała mądrości. Druga rzecz, szukałem wierzących ludzi, którzy będą mieli te same wartości, aby dzieci w szkole mogły się modlić, mogły poznawać świat, historię z perspektywy Bożej, przyrodę, jak Bóg stworzył niezwykle cały wszechświat, a nie z perspektywy darwinistycznej czy niebożej, czyli bez Boga, bez kontekstu Boga, bo wtedy tworzymy bezbożnych ludzi. No co zasiejesz, to zbierzesz. No to jest prawo, które każdy rolnik zna i każdy człowiek sensownie myślący, przyczynowo-skutkowo wie, że jeżeli sieję nauczycieli wierzących, to będę miał osobę, którego światopogląd jest wiara. Jeżeli niewierzących, bez kontekstu Boga, no to później trudno mówić, dlaczego moje dzieci odeszły od Kościoła czy od Boga. W każdym razie doradzili mi, żebym założył szkołę, więc skrzyknąłem 16 środowisk chrześcijańskich, katolickich, protestanckich, prawosławnych i mówię, słuchajcie, mamy wspólne wartości, chcemy dla dzieci najlepiej, zróbmy to. I myślałem, że będę takim bardziej inicjatorem, inspiratorem, sponsorem, coś takiego. Ale nikt nie chciał być dyrektorem. I żona mówi, ty masz wizję, idź w to. A ja mówię, słuchaj Ania, ja byłem w szkole sportowej, tam żeśmy się bili, tam żeśmy sport uprawiali. Ja w ogóle nie lubię szkoły. <laughs> Taka jest pewna bolączka. I w ogóle uważam, że system edukacji w Polsce jest dosyć słaby. To mało powiedziane, używam dosadniejszych słów. I nie chcę przeciętności, nie chcę uczyć przeciętnego człowieka. Chcę po prostu, nie przeciętności w moich dzieciach. Chcę po prostu innego podejścia. Dobra, stanąłem przed Bogiem i mówię, Boże, jest pewien problem. Problem jest taki, że ja nie lubię dzieci.
No to to jest problem.
Tak, syna swojego oczywiście, ale nie pozostałe dzieci bachory, które mi tu przeszkadzają na spotkaniach. Po co mi one? Jeszcze codziennie. No i wiesz, że Bóg mi zaczął zmieniać serce. To była pierwsza taka... To był cud, to nie da się opisać, ale Bóg mi pokazywał różne wersety, gdzie On traktuje dzieciaki bardzo poważnie. Pokazał mi Abrahama, Ojca narodów. Ojciec Abram to jest ojciec wielu, a Abraham ojciec narodów. Boże, Ty chcesz, żebyśmy myśleli o przyszłych pokoleniach, abyśmy inwestowali. To jest ojciec wiary, Abraham. Ja chcę być podobny do niego. Pokazał mi, jak Jezus podchodził do dzieciaków. Więc zacząłem zmieniać swoje myślenie, zanim emocje i doszło do woli. I pomyślałem, Boże, moje serce jest gotowe. Kocham dzieci, zaczynam rozumieć ich wartość. W związku z czym robimy szkołę. Rzuciłem pracę, miałem jeszcze 3 miesiące wypowiedzenia i poszedłem w kierunku edukacji. To była pierwsza taka wędrówka wiary, ale wiesz, że tydzień po tym, jak złożyłem wypowiedzenie, jeszcze chodziłem do pracy, miałem lunche i na jednym z lunchy spotkałem osobę, którą rok wcześniej skonfrontowałem, że śpi z nie swoją żoną. To znaczy, wiesz, rozbija małżeństwo, które ma dziecko, a on mówi, no ale ja się zakochałem, ona się zakochała we mnie, to jest prawdziwa miłość.
Mhm.
Ja mówię, wiesz co, zakochany to ja mogę być w każdej dziewczynie, nawet w krowie. Spojrzę prosto w oczy i zacznę jej mówić piękne rzeczy, to i się zakocham. Człowieku, ty masz decyzję, czy chcesz iść za emocjami, czy po prostu jesteś człowiekiem charakteru i decydujesz, gdzie idziesz. I on wtedy się obraził, bo on po prostu był zakochany, no i spał z dziewczyną, rozumiesz, to jest coś pięknego.
No tak.
W związku z czym rok później go spotykam właśnie w czasie lunchu i on się pyta, co u mnie? Ja mówię, wiesz co, właśnie złożyłem wypowiedzenie, tworzymy szkołę chrześcijańską. On mówi, ale z czego będziesz żył? I ja mówię, z wiary. Nawet nie wiedziałem, co ja powiedziałem, ale tak mi się wyrwało z serca. I on mówi, ja cię będę finansował. Wyobrażasz sobie człowiek, którego skonfrontowałeś w tak intymnej sprawie, który się obraził na ciebie, a teraz mówi, że będzie cię finansował. To był cud. I on mnie finansował nie tylko przez pół roku do rozpoczęcia szkoły, ale przez 1,5 roku. To był dla mnie pierwszy cud. I takich cudów doświadczałem wiele. I później mnie Bóg uczył, żeby modlić się, tak jak to jest napisane, za rządzących, czyli za mojego burmistrza. Mój burmistrz jako pierwszy wywiesił tęczową flagę w dzielnicy Ursynów. I po prostu, wiesz, mógłbyś powiedzieć, my chrześcijanie przeklinajmy tego,
Wspierajmy swoich.
tak, wspierajmy swoich, podłóżmy mu świnie.
Tak.
Nie, Bóg mi powiedział, błogosław go, błogosław, módl się za niego, błogosław mu. Pan się zajmie nim. To nie znaczy popieraj jego decyzję, ale chodzi o to, żeby jego jako osobę błogosławić, dobrze mu życzyć. Panie, otwieram niebiosa, proszę Cię o to, abyś dotykał jego serce, jego rodzinę.
I wiesz, Bóg mi dał relację z nim. Po tym, jak się modliłem, zaprosiliśmy go do szkoły, on przyszedł, on mówi, Jacek, tylko mnie nie ewangelizuje. Ja mówię, a co innego mogę robić? I generalnie się zaprzyjaźniliśmy. Później Bóg mi pokazał, żeby modlić się o innych rządzących, o prezydenta Warszawy, później o rządzących. Bóg nam pokazał, że kto będzie przyszłym prezydentem Warszawy. Dostaliśmy słowo, poszliśmy do tej osoby, podzieliliśmy się z nią, że mamy takie przekonanie, że ma wystartować w wyborach. Ona opowiedziała nam swoją historię, też swoje wątpliwości co do wiary, co do zaufania Bogu, co do słów proroczych, które kiedyś już otrzymywała, ale nie były na tamten czas. Ale powiedziała, wystartuję i wygrała wybory. Przyszła do tej malutkiej szkoły, chyba najmniejszej szkoły w Warszawie. Siadła w pierwszym rzędzie. Dzieci podeszły do niej. Ona podziękowała za tą modlitwę i za słowo zachęty, które mieliśmy, a dzieci dalej zaczęły prorokować. Widziałem cuda, które Bóg daje, ale to nie było ze względu na naszą mądrość, ale ze względu na Jego mądrość ukrytą w Słowie. Kiedy czytasz Słowo i bierzesz Słowo do życia i wedle wiary ci się dzieje. Dokładnie tak, jak jest napisane. Na chorych nakładajcie ręce, a będą chorzy. Nie, będą uzdrowieni. Więc oczekuję uzdrowienia, więc nakładam ręce w dwóch, tylko uzgadniam, gdzie dwóch lub trzech zgodnie o coś prosi. Także jak się modlimy, to nie módl się, Panie, ratuj, tylko powiedz, Panie, w Twoich ranach jest nasze uzdrowienie. Czy zgadzasz się, że Bóg uzdrawia? Jak tak, to modlimy się z wiarą o tą osobę i mówimy, chorobo, w imieniu Jezusa odchodzisz z tego ciała i dziękujemy Ci, Boże, za Twoje uzdrowienie, które się dzieje w tym ciele. I czasami widzimy uzdrowienie od razu, czasami nie. Czasami widzimy, nic nie widzimy. I to też jest okej. I nasza wiara jest w imieniu Boga, że On dotrzyma obietnicy, a nie z naszego doświadczenia, które czasami jest takie, czasami inne. I uczymy się zaufania i wpływania na wpływających. I Bóg nam później pokazał wpływanie na rządzących w kraju. I zaczęliśmy z Anetą i Krzyśkiem Gawrysiakami i Palnikiem, wspólnotą niezwykłą, która w Rembertowie ma swoje miejsce, modlić o naszych rządzących. Później ksiądz Sikorski Andrzej zaprosił nas do współpracy i możemy raz w miesiącu oprawiać muzycznie msze. Tworzymy małe grupki z osobami w Sejmie z różnych partii.
W tym roku również było First Prayer Breakfast, czyli modlitwa, taka śniadanie modlitewne i wieczór modlitewny, gdzie było ponad 30, dokładnie 34 posłów różnych opcji i rządzących, i opozycji.
No to już się wydaje wręcz nieprawdopodobne, a jednak się dzieje.
I to się stało 8 maja, kochani, tydzień przed wyborami, kiedy największe były bitwy tych dwóch obozów. Nie tylko dwóch, ale tych dwóch szczególnie. I oni się spotkali i wiesz co, o 7 godzinie zaczynamy kolację, bo to było 7 wieczorem najpierw. I oni oglądają wspólnie wybór papieża, bo tego wieczoru wybrano papieża. I mamy takie zdjęcia, kiedy ludzie z różnych opcji są nad takim tabletem i patrzą, i kibicują, i cieszą się, bo jeszcze nikt nie wie, kto to jest ten Leon, po prostu ten nowy papież.
Tak, to prawda.
Odkrywaliśmy to wspólnie i to była rocznica również, 80. rocznica wolności, zakończenia II wojny światowej i 75.
Zakończenia II wojny światowej, Dzień Zwycięstwa, prawda?
rocznica od deklaracji Schumana, człowieka wierzącego, który razem z dwoma innymi wierzącymi stworzył podwaliny Unii Europejskiej jako krajów, które mają sobie pomagać, które mają być przepływ dóbr. Oni mieli niezwykłą ideę po prostu pomagania sobie. Teraz Unia zupełnie w innym kierunku idzie i raczej takie robi sobie obozy swoje. Natomiast ci ludzie, którzy tworzyli, tak jak i Oxford, jak Cambridge, jak Harvard, to byli wierzący ludzie, którzy tworzyli coś niezwykłego, bo chcieli pomóc innym, wpłynąć na studentów, aby oni mogli zanieść dobro wszędzie, gdzie mieszkają, stworzyć rzeczywistość Bożą. I wiesz, że każdy student do XIX wieku, chyba do XX nawet, pierwszy rok to był rok teologia, a dopiero później uczyli się medycyny, czy prawa, czy czegoś innego, bo z perspektywy Bożej zupełnie inaczej wygląda świat. I stąd mieliśmy tak wielu twórców, odkrywców Bożych ludzi. Chociażby Mendelejew. Wiesz, on był bardzo pobożną osobą i generalnie w nocy mu się przyśniła cała tablica. I on to później opublikował. Słuchaj, to byli niezwykła sprawa.
Nie słyszałem tej historii, ale niezwykle.
Zobaczcie w encyklopediach, tylko zobaczcie w encyklopediach takich prawdziwych, a nie tylko o tym, że odkryto, ale jak to odkrył.
Tak.
To jest genialna sprawa. Jest tyle wierzących ludzi wpływowych i chcemy pokazywać te osoby, żeby dodawać wiary, że możesz być człowiekiem wierzącym, wpływowym, osobą, która zmienia rzeczywistość, nie boi się, że ma dużo i dużo też obraca finansami, czy zdolnościami, czy nieruchomościami, czy talentami.
Jakkolwiek Bóg cię obficie, Paweł, i jakkolwiek masz na imię, Bóg cię obficie wyposażył. I ja wierzę, że odkrywając i pomnażając te talenty, możesz przynieść Bogu chwałę i sam być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym.
Nic dodać, nic ująć. Ja mogę tylko to ze swej strony powiedzieć, że miałem okazję faktycznie uczestniczyć w spotkaniach w Sejmie, biznes z wartościami, sport z wartościami i to, co powiedziałeś, jest prawdą. Miałem okazję widzieć, że osoby, które są dużo, dużo bardziej doświadczone, które mają znane nazwiska, chcą się dzielić po prostu z takimi osobami jak ja, swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami i to jest niezwykle inspirujące. I chciałbym podziękować Ci za to, ale przede wszystkim Bogu oddać chwałę, bo to wszystko Jemu zawdzięczamy i chwała Panu, że posłuchałeś Jego głosu i poszedłeś za tym i możemy teraz widzieć tego owoce i jestem już zniecierpliwiony, widząc to, co Pan Bóg pokaże w ciągu najbliższych miesięcy i lat dzięki właśnie Twojej posłudze.
Wszystko od Niego i dla Niego. Dziękuję Tobie, dziękuję Wam, kochani. Bądźmy w kontakcie, śledźcie nas, czy na centrumnu.pl, tam są różne kursy, konferencje, spotkania i czy Syjon, czy Mocni w Duchu. Bądźcie blisko ludzi, którzy zmieniają rzeczywistość.
A w opisie do tego filmu też na pewno zostawimy kontakt do Jacka i podamy też o kursie wiary, kursie biblijnym, więc jeżeli byście chcieli znaleźć też informacje na ten temat, to będziecie mogli. Jacku, bardzo Ci dziękuję.
Czy kursie proroczym, który niedługo startuje.
Tak.
Do zobaczenia, kochani, na szlaku. Dzięki wielkie, Pawle.
Dzięki, Jacek. Z Bogiem.